Co masz?
Książki.
Wizje roślin, czyli pięćdziesiąt roślin leczniczych i jeden grzyb. Książka jest z dedykacją dla roślin i kobiet mojego życia, Joanny, Eweliny i Ani.
A ty kto jesteś?
A ja jestem Joanna, mama autora.
I jak, co myślisz o tej książce?
No jeszcze całej nie przeczytałam, ale <clears throat> no taka mała encyklopedia w domu.
Mhm.
Gratulacje i uważam, że rewelacyjna.
Która jest roślina twoją ulubioną? Masz jakąś z wszystkich roślin?
Czarny bez i kalina.
Aha. Cześć, dzień dobry. Robert Rient z tej strony. Dzisiaj chcę wam opowiedzieć o e, książce Wizje roślin, czyli pięćdziesiąt roślin leczniczych i jeden grzyb. To najnowsza moja książka. Mm, cegła wyszła, prawdziwa księga, taki zielnik, ale nie tylko. E, pokażę wam również wnętrze tej książki, ale chcę wam trochę powiedzieć, jak doszło do jej powstania. E, chyba zejdę trochę niżej. E, I jak się zaczyna ta książka, pierwsze zdanie brzmi tak. Nie pamiętam, kiedy roślina odezwała się do mnie po raz pierwszy. Pamiętam, gdy pierwszy raz usłyszałem. A więc zaczyna się od dębu. To faktycznie jest jeden z pierwszych momentów, który zapamiętałem, gdy usłyszałem, jak odezwała się do mnie roślina, potężne, stare drzewo w Białowieży. I oczywiście można by było uznać, że po pierwsze zwariowałem, po drugie, że wydaje mi się, po trzecie, że przesłyszałem się, no i pewnie wiele, wiele, wiele innych. Ten dąb powiedział mi, żebym wziął kawałek jego kory, żebym wziął do ust i pożuł. I tak zrobiłem, chociaż umysł naprawdę myślał, dobra, dzwoń do szpitala psychiatrycznego, to ten czas. Później, gdy wracałem do cywilizacji, zadziwiony tym, co się wydarzyło, zacząłem czytać o właściwościach naukowych kory dębu i okazało się, że ona ma w sobie garbniki i pięknie ściąga i była lekarstwem, którego potrzebowałem w tym czasie. I zacząłem pić korę dębu. I powiedziałem Katarzynie Tyszkiewicz, z którą współpracowałem w Przekroju, że mam taki pomysł na cykl artykułów, Wizje roślin go nazwijmy. Pierwszy będzie dąb, co ty na to? I Katarzyna się zgodziła i tak powstawały artykuły przez dwa lata, ponad dwa lata. Co miesiąc do Przekroju opisywałem jedną roślinę i zazwyczaj ten miesiąc czasu spędzałem z tą rośliną, na przykład z rokitnikiem, którego posadziłem, z miodunką plamistą, z bluszczykiem kurdybankiem. I w pewnym momencie te artykuły okazało się, że czyta redaktor naczelna wydawnictwa Świat Książki. Ja wciąż nie wiem, czy ja dobrze patrzę, nowy mam sprzęt, mam nadzieję, że patrzę na ciebie teraz. I chodzi o moje oczy. Nie wiem, w którą stronę powinienem skierować, by patrzeć na ciebie. Mam nadzieję, że na ciebie patrzę. Joanna Laprus zadzwoniła do mnie i zapytała, czy napiszę książkę, czy napiszę książkę o wizjach roślin, bo czyta te artykuły i się podobają. No ja ochoczo się zgodziłem, rozmawialiśmy długo z panią Joanną i tak doszło do, do tej współpracy. Więc kolejny rok, a nawet ponad, to było pisanie o nowych roślinach, bo ta książka, gruba książka pełna ilustracji, to, to nie tylko to, co w przekroju, a to, co w przekroju jest przepisane i poprawione, ale to przede wszystkim nowe rośliny, nowe rozdziały i, i oto jest. Wizje roślin, czyli pięćdziesiąt roślin leczniczych i jeden grzyb. Dlaczego wizja? Bo wizja nie jest halucynacją, bo wizja nadaje kierunek życiu. I tam znajdziecie w książce pięćdziesiąt jeden wizji, które być może was zainspirują. A teraz zobaczcie, co jest w środku. A teraz chciałbym wam pokazać, jak wygląda książka w środku. Jest pięknie przygotowana i stworzona. Dedykowana dla roślin i kobiet mojego życia, Joanny, czyli mojej mamy, Eweliny, mojej siostry i Ani, córki mojej siostry. Spis treści w podziale na takie pięć kategorii: drzewa, krzewy, kwiaty, zioła, rośliny magii i mocy. No i na końcu jest ten dodatek specjalny, czyli grzyb, łysiczka lancetowata. Jest też wstęp. Na samym końcu przypisy. Tych przypisów jest kilkaset. Dla tych, którzy chcą poszukać, poszperać, to głównie badania naukowe, ale nie tylko, bo i stare zielniki. Są od serca podziękowania. No i to, co ważne w tej książce, to, że jest po prostu pięknie przygotowana, że są ręcznie stworzone ilustracje Urszuli Rzędzian. Każdy rozdział to jest odrębna ilustracja. I tych ilustracji jest naprawdę sporo i są piękne. No każdy rozdział to też opowieść, od której się zaczyna. W każdym rozdziale jest charakterystyka właściwości, czyli część naukowa. Czasami są przepisy i zawsze jest wizja. Wizja to jest taka opowieść podarowana od dobrych duchów, od roślin, od mądrości ziemi, w której można trochę podumać. Wizję można czytać też z dziećmi, mam takie wrażenie. Ten wstęp to jest trochę opowieści o tym, jak to było, jak to jest, jak to jest w podaniach ludowych, jak to w słowiańskich opowieściach. No, ja do tych wizji was bardzo serdecznie zachęcam. Poza tym, że książka moim zdaniem jest i może być pięknym prezentem, no to sama w sobie mnie zachwyca.
Jeśli chodzi nie o mnie i o moje ego, ale o to, jak została przygotowana, jak została zbudowana. Jest też sporo literatury w środku, poezja, cytaty, proza, fragmenty wierszy. Gdy opowiadam o niektórych roślinach, to opowiadam o tym, jak opowiadano o nich wcześniej. Ostatnie dziesięć rozdziałów to są to rośliny mocy, czyli jest tytoń bakun, jest marihuana, jest mak lekarski, jest kawowiec, jest iboga narkotyczna, bardzo mało znana u nas potężna roślina, która potrafi przerwać uzależnienie od, od heroiny. Jest też dziurawiec, który przecież działa jak silne leki psychotropowe, co tutaj nam się schowało. No buk, buk, drzewo magii, mocy od dawien dawna. Dlaczego, to przeczytacie sobie, jeśli chcecie. Babka, babka zwyczajna też się wkradła. No i ayahuasca. No i wiele, wiele innych. Piękne rekomendacje, które dostałem od Ruty Kowalskiej, jednej z najlepszych, jeśli nie najlepszych zielarek w Polsce, ale też profesor Urszuli Zajączkowskiej. Także ja zachęcam do czytania Wizji roślin. I już na koniec, życząc bardzo dobrej lektury, chcę powiedzieć, że ta książka ma silne korzenie w szamanizmie i w nauce, ponieważ jest wiele przepisów, wiele opracowań naukowych, więc umysł coś dostanie, ale sięgałem bardzo silnie, inspirowałem się i korzystałem, czerpałem z mojej praktyki, z podstaw praktyki szamanizmu, z tego, czym się zajmuję, pracując z ludźmi indywidualnie czy w plemionach, dlatego to wizje roślin, dlatego oddane jest miejsce roślinom, temu, co one chcą lub być może chciałyby nam powiedzieć. W sprawach technicznych ja nie sprzedaję swoich książek, więc jeśli chcesz kupić, ja polecam, to poszukaj po prostu najtańszej oferty w internecie, tak chyba najlepiej, poprzez książki kropka p l albo wydawnictwo Świat Książki. No i cóż, życzę dobrej lektury.